Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Filip106 i tak jak widzicie właśnie ten film to oznacza, że żyję. Tak, jestem. <clears throat> Aktualnie teraz miałem taki trochę okres też. A wiecie co? Powiem wam już za chwilkę, tylko chciałbym, żebyście zostawili łapeczkę w górę. O, i przepraszam za tło w ogóle, ale no, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole, bo to mi naprawdę pomaga. I chciałbym wam właśnie teraz powiedzieć, dlaczego mnie teraz nie było przez te tydzień, dwa. Nie było chyba około tyle, co nie? No, chyba tak. Chciałbym wam powiedzieć tylko dlatego, ponieważ mnie nie było, <clears throat> ponieważ zaczęła się szkoła, jak wszyscy wiadomo, wszyscy wiedzą. Przez te parę tygodni, albo raczej 2 tygodnie, albo 3 około, filmy były wrzucane, tam co 2 dni, co jeden dzień. Starałem się to wrzucać, ale mi to nie wychodziło. Po prostu nie miałem też po pierwsze weny. Nie miałem ochoty nagrywać i po prostu naprawdę chciałem nagrywać, ale jak już siadałem przy komputerze, to po prostu nie miałem tej takiej weny do tego. Miałem nagrać odcinek, to miałem takie... No nie chce mi się, no. No nie chce mi się, po prostu mi się kurde nie chce. Więc po prostu powiedziałem sobie, że jak będę miał wenę, to nagram. A że aktualnie teraz, jak widzicie odcinek, to pewnie jakąś wenę taką zdobyłem. I w ogóle odbicie lustrzane jest, więc przepraszam, przepraszam. I ogólnie to też mam parę informacji, które tak naprawdę mogą <clears throat> niektóre serie zamknąć. <clears throat> Niektóre serie bardziej jakoś tak nowe serie. I ogólnie mam parę takich informacji jeszcze. I ogólnie właśnie takie rzeczy, bo po prostu no po prostu teraz ustawiam tylko na OBS-ie, jeszcze ustawiam parę rzeczy. Jakby to powiedzieć, no po prostu no nie miałem weny, no i nie miałem ochoty nagrywać, nie miałem z kim nagrywać, nie chciałem samemu nagrywać, no. Teraz chyba w sobotę lub niedzielę, bo nagrywam to we wtorek. Wy to obejrzycie około pewnie 15, wy to obejrzycie. Więc no. Aktualnie też jestem też przeziębiony jestem, nie wiem, czy będę chodził do szkoły. Jak będę chodził do szkoły, to odcinki się będą rzadziej pojawiały. Ale teraz jak będę w domu siedział, to podczas tego postaram się trochę ponagrywać dla was.
I ogólnie mogę mówić trochę przez nos, bo jak sam mówiłem, jestem trochę przeziębiony, tak coś czuję się przeziębiony właśnie. Więc tak. I jakbym patrzył tak na monitor, to raczej nie na kamerkę, tylko tak jak teraz patrzę, to jest wina tylko tego, bo patrzę na OBS-a. <clears throat> I tyle. I tak, pierwszą rzeczą to jest to, którą trzeba na pewno zamknąć, że zamykamy parę serii. Teraz się pytacie pewnie, jakie serie. Zamkniemy teraz serię taką jak aktualnie GTA 5 Zombie Mode, fabularny tryb, ponieważ to się zbytnio nie przyjmuje na mój kanał, jak teraz patrzyłem. Nie przyjęło się to zbytnio dobrze, więc postanowiłem teraz tą serię zamknąć. Miałem na to też trochę czasu, jak sami widzieliście. I ogólnie to zamykam jeszcze jedną serię. <clears throat> Nie tak, że na zawsze zamknę, bo te serie mogą kiedyś powrócić, ale w innym formacie. Zamykam tak samo teraz serię Outlasta, bo nie mam ochoty tego nagrywać, a ja się nie chcę, a ja chcę coś nagrywać, co ja mam ochotę mam. Mówię teraz całkowicie na spontanie to mówię. Serio. Na spontanie to mówię, żeby nie było. Dobra, dokończę dalej to. To tak. Outlasta nie nagrywam już, bo nie mam takiej ochoty. Dużo ludzi już Outlasta nagrywało i po prostu, no nie mam ochoty go nagrywać. Po drugie, nie mam czasu, żeby nagrywać takie gry. Będę się starał nagrywać, ogólnie będę się starał nagrywać właśnie, no teraz przez ten tydzień, jeśli nie będę chodził do szkoły, bo nie wiem. Ale będę się starał, żeby ten kanał nie umarł, tak jak umarł parę miesięcy jeszcze przed wakacjami, raczej przed wakacjami, no. I dopiero powstał wtedy. Znowu. I bardzo bym prosił, żebyście mi pisali jakieś komentarze czy coś, żebym po prostu mi było trochę milej, bo ja kapuję, że teraz jest szkoła i nie każdy ma czas obejrzeć odcinek tak po prostu u mnie, bo są więksi youtuberzy, są lepsi youtuberzy. Ja jestem jeszcze takim słabym youtuberem, choć się staram. Robię to tak naprawdę tylko dlatego, bo lubię to robić. Jeśli nie mam ochoty tego robić, to się tego nie mogę zmusić, bo po prostu nie będzie to samo, to nie to samo. Jak powiedzmy wakacje, jak wakacje były, to widzieliście tą energię taką, tą taką energię.
A jeśli po prostu nie było tej energii, no to nie miałem ochoty nagrywać. Już nagrywałem też czasami na zapas z tą energią, bo wiedziałem, że może mi się nie chcieć tego robić. Więc no. I to jest taki film, którym po prostu tak naprawdę się nie będzie zbytnio nic działo. Postaram się, żeby od środy lub czwartku, chyba czwartku, filmy się pojawiały dwa razy w tygodniu o 15, równo o 15 lub 15:30, zależy jak YouTube albo odcinek mi się zmontuje kiedy. I jeśli będę miał odcinek, bo jeśli odcinka nie będę miał, to po prostu odcinek się nie pokaże. Jeśli po prostu nie będę miał czasu czy coś, będę musiał mieć dużo sprawdzianów, to postaram się kogoś poprosić, żeby mi nagrał odcinek. Jeśli się zgodzi, to wtedy będzie odcinek kogoś innego. I żebyście wy oglądali te odcinki, no bo tak naprawdę nie nagrywać mogę nagrywać nawet sam dla siebie, bo to nie jest tak, że ja chciałbym jakieś duże rekordy podbijać i przepraszam za echo. Ale ogólnie po prostu bardzo bym chciał, żeby ta widownia, która mnie oglądała wakacje, też czasem obejrzała mój odcinek, bo to naprawdę miło było. Bo ja czytam komentarze. I pozdrawiam tak naprawdę, pozdrawiam dwóch widzów, czyli Vegasa i Głaskania Słodziaków, bo oni tak naprawdę cały czas pisali komentarze, zostawiali łapeczki w górę i byli na tych odcinkach, oglądali, nie wiem czy do końca, ale mam nadzieję, że do końca. I tak naprawdę tyle. Chciałbym ten. Jeszcze jedną serię, którą bym chciał tak raczej zawiesić. A raczej nawet ta seria zbytnio się nie stała serią, bo to był tylko jeden odcinek. To było z Minecrafta na modach, więc tą serię też zamykamy już. Tą serię zamykam chyba na całość, bo się nie przyjęła w ogóle. I ogólnie to też mam jeszcze różne projekty, które bym naprawdę teraz dla was będę chciał zrobić jeszcze, jak będę miał czas. Bo mam serię. Powiem wam, dobra, powiem wam. Bo już powinniście. Powiem wam taką ciekawostkę właśnie, bo nie było tych filmów, więc wam powiem. Szykuje się fabuła. Jeśli ktoś do tego momentu jest, szykuje się fabuła. Szykuje się fabuła właśnie w Garry's Modzie. Nie powiem wam, jak się ta seria będzie nazywała i o czym będzie opowiadała, bo po prostu jeszcze to nie jest ten czas. Wy sobie sami tą obejrzycie to. Jeśli będzie już gotowe, wszystkie odcinki będą gotowe, zrobię zwiastun dla was i wam wyślę na kanał. Będziecie mieli film na kanale wtedy z takiego czegoś.
A jeśli nie zrobię, powinienem to zrobić mniej więcej do końca, już wam mówię tutaj, tylko sprawdzę. Do końca października powinienem skończyć to. Bo to nie jest... Bo ogólnie ta seria będzie naprawdę bardzo porządną serią. Ona nie będzie taką serią robioną, ona jest naprawdę robiona na poważnie. Jest tam gruby montaż, jest tam intro, jak sami mogliście już widzieć. To intro, nazwa była zamazana. Więc jeśli coś, to tam będziecie mieli tam, tutaj, tam w tamtym rogu, tam na górze w rogu będziecie mieli kartę z tym filmem. Choć to jest poprzedni film, więc tak naprawdę no to możecie po prostu sobie na kanał zjechać. I no. Dobra. Nie mam zbytnio co mówić już, bo to wystarczy tak naprawdę chyba. Filmy się będą pojawiały już, więc postaram się, żeby się pojawiały właśnie od jakiegoś czwartku. Się filmy pojawiały już tak o 15, dwa razy przynajmniej, albo raz w tygodniu. Jest mi trochę przykro, bo czasem mam tak, że po prostu mam ochotę wychodzić na dwór i tak dalej, niż siedzieć przy komputerze i mam nadzieję, że to też zrozumiecie. Postaram się, żebyście wy mogli tak naprawdę też mieć jakąś rozrywkę, jak nie wychodzicie na dwór, albo po prostu ten, i żeby po prostu mieć co do obejrzenia. No i tyle tak naprawdę. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i żebyście mi napisali jakieś komentarze, bo no, nie wiem, czy mi się po prostu będzie chciało nagrywać jak... No, nie wiem, no. Nie mam... Dobra, wiecie co? Widzimy się, tak naprawdę widzimy się w czwartek o 15. Postaram się, żeby odcinek był. I tyle. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję. No i tylko. Tyle. W końcu się wam wygadałem i powiedziałem wam, co sobie będę zrobić. Więc no. Jeśli o czymś zapomniałem, to pewnie powiem wam w czwartek, więc no. Dobra. No, to dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Hej, hej.